Cześć, a dzisiaj udekorujemy formikarium dla mrówek. Ogólnie przed chwilą dosłownie, znaczy no, godzinę temu już wróciłem z giełdy terrarystycznej. Było naprawdę dużo zwierząt, węże, pająki na przykład, gekony i wiele, wiele więcej. Więc było super i ja oczywiście dla mróweczek coś kupiłem. Kupiłem na przykład, już wam pokazuję, coś takiego, w sensie, no bez tej próbówki wiadomo, ale kupiłem tak wężyk, nową pensetę o taką właśnie, więc nam będzie się dzisiaj fajnie dekorować to. Oczywiście niestety, o, królowa. Dalej, jeszcze jej w ogóle się nie chcą kluć te jajka, ale już pomyślałem, że przyspieszymy z tą areną trochę i, na, i póki jeszcze niby, niby jeszcze nie ma robotnic, ale już damy jej po prostu arenkę, bo nie ma, pomyślałem co czekać, bo i tak niedługo będą robotnice. Ale oczywiście jego ptasek. Y, oczywiście wysypałem wszystkie jajka, no i znowu muszę czekać. Rozumiecie, muszę czekać znowu pół roku, aby, aby jajka się złożyły, aby jaj, i znowu kolejne pół roku, aby jajka się zrobiły w larwę i jeszcze kolejne pół roku, żeby były w poczwarkę i jeszcze kolejne pół roku, żeby były mrówką. To wychodzi półtora roku, więc naprawdę dużo. A tu się strasznie wolno rozwijają mrówki ogólnie. Więc pomyślałem, że od razu już im, jej dam tą arenę, bo pomyślałem, że nie ma co czekać w sumie. Skoro ten. Także dobra, może przejdźmy już do aranżacji. No bo ja wysypałem niestety wszystkie jajka, bo dzisiaj chciałem coś zrobić. A i kupiłem taką galareteczkę, więc no, one sobie już wcinają ją. Teraz dużo mrówek nie je jej, ale kupiłem jeszcze takie karmidełko, co tam widzicie, to tam jest galaretka właśnie. Ta galaretka ogólnie, wam już wam zaraz powiem smak ogólnie, bo ja jeszcze nie wiem. Pachnie jak te takie żelki Nim dwa. Więc fajnie. Więc to jest jakaś cytryna chyba. Okej, to ja przy niej wezmę piasek. No i aranżujemy tą arenkę. Tu mam coś takiego. Mam parę rzeczy. No nie, no nie, no nie, no nie. Coś znowu spadło, czy nie? Mam piasek. Znaczy ja bym tutaj piasek, a nie żwir, ale możemy najpierw wsypać tak, wiecie, na, na test. O, nie będzie źle, dobra, sypiemy. Okej, tylko musimy zadbać o to, żeby tutaj nie sypało się do gniazda. Więc musimy zrobić tak, o. Tak rozwalić. I sypiemy jeszcze parę, trochę żwiru. Ło.
Dobra. Mamy to. Nie no, fajnie. Ogólnie. Piasek bardzo pasuje. To znaczy żwir, nie, nie piasek w sumie. Kupiłem jeszcze coś takiego. Zaraz pokazuję. Coś takiego. To nie wiem, co to jest w sumie, ale takie jakby... <clears throat> Już pokazuję, to tu wygląda tak. Wszystkie podobne są. Umieścimy dwa może w sumie. Wyglądają jak jakieś dynie dosłownie. Ale nie, niech mają. I jak się wyklują robotnice, a jeszcze długo to będę czekał, bo ja oczywiście głuptasek wywaliłem wszystkie jajka i nic mi nie zostało w sumie prawie. Zostało mi parę jajek. No i co z tego? To jest bardzo mało. Więc ja jestem bardzo głupi. Ogólnie pewnie. Więc nie jest mi wesoło za bardzo. Ale i tak się cieszę, bo byłem na giełdzie, więc wiecie, jakby dzisiejszy dzień był udany. Ale niestety to, że wysypałem jajka, to mi się to nie podobało za bardzo. No dobra, tak już przyłączamy zaraz królową. Nie, tak się nie da. To trzeba tak z kosem. Wiecie co, pomyślałem, że w sumie z, czemu by nie załączyć od razu jej. W sumie. Bo jak najwyżej jakby się rozwinęła kolonia, to byśmy... Jak już by miała robotnicę, to ja jej bym, ja jej bym przyłączył. Czekajcie. Wymieniamy. Wpinamy. Dobra. Królowa jest. Ona wiadomo, że jeszcze będzie czekała trochę na to. O, od razu zobaczyła na arenie, że coś się dzieje. A co się dzieje, zaraz zobaczycie. Galareteczki im damy. Znaczy w sumie jej damy galareteczkę. Aha, kupiłem jeszcze coś takiego, to jest taki jakby fluon, tylko że nie fluon. Yy, znaczy ma to samo działanie co fluon, czyli zapobiega przeciw ucieczkom podczas sprzątania. Mam coś takiego jeszcze, odłamiemy sobie kawałeczek, ale nie dużo, bo mi szkoda tego trochę. Albo już mam pomysł, żeby nie odcinać, żeby nie urywać, bo mi szkoda trochę, to po prostu utniemy kawałek. W sumie. Bo to genialnie wygląda, więc utniemy kawałeczek. Dobra. Ucięliśmy. No i nie wygląda, jakbyśmy w ogóle cięli to, więc ten. Bo chodzi mi o to, że mi to trochę tego szkoda ciąć w ogóle. Więc no mamy jeszcze. Ale ja mam drugiego płata zapasowego, wiecie. Mam takie. Teraz możemy urwać i umieścić w sumie w środku. Nawet sama się ciekawi w ogóle królowa.
No, możemy w ten sposób w sumie. I jeszcze coś możemy dodać w sumie, jakiś kamyk. Mam jeszcze taki duży kamyczek. Fajny on jest. Więc może tutaj. O, nie tak, nie tak, nie tak. To brzydko. Może bardziej tak w sumie. Pasuje? Pasuje. Okej. Ja nie będę tu przesadzał zbyt wiele, no bo wiadomo, co my tutaj mamy jeszcze wielkiego zrobić. Wypróbujemy ten fluon, jak on działa w ogóle. Niestety ja się boję, że mi wylezą tamte, bo tam już, jak widzicie, no trochę już zamieszanie się robi. Więc tam już nie ten. Ja rozumiem, że ta królowa ma za dużo trochę miejsca, ale, ale to jest nieduża arena też, więc wiecie, może będzie akurat. A też wiecie co, ja ją będę teraz kładł w cieplejszych miejscach, bo ja... Bo tak powiem wam szczerze, że to się w ogóle nie rozwija prawie. Znaczy rozwija się, ale... Wolę, żeby miało ciepło, bo tam mesorki się turbo szybko rozwijają, wiadomo. Tutaj zaciemnimy jeszcze. No i okej, odkładamy w sumie. Kwestia to bardzo wygodna ogólnie. Tutaj lasiusy sobie jedzą galaretkę, więc ten. Więc patrzeć to nie dzisiaj. Yy, także okej, no ogólnie. Ja, no. Może mesorom jeszcze podam w sumie tą galaretkę. Bo jakoś lasiusy się rzu- rzuciły na nią. Mesory może też będą chciały. Nie wiem, zobaczymy. Piasku mi nie dużo już zostało, więc nawet jakbym chciał ten, to coś mi piasku nie dali raczej. Bo myślałem, żeby dać podłoże piasek, ale nie. Tutaj mam takie naklejki jakieś. To mam coś takiego, to ja wiadomo, że to nie jest jakiś karmnik czy coś. Tylko to jest takie, ale no damy to tym. Damy to do środka. A nie, jeszcze nie. Trzeba tu wyrównać, bo to jest w ogóle krzywo wszystko. Nie, nie w ten sposób, właśnie nie w ten sposób. No co jest? Dobra. Widzę, że, widzę, że mam tutaj już powoli próbuję yy, przesunąć ten kawałek, ale ja im tam dam galaretkę zaraz. Będą jadły pewnie. Znaczy nie wiem, jak tam mesory się skuszą, bo one nie, nie pierwszorzędne zawsze do jedzenia jakoś są. Aha, patrz, patrz, patrz.
Ona bardziej, ta galaretka wywołała w sumie zamieszanie niż to, żeby im smakowało, bo nie widzę, żeby im to za bardzo smakowało, no ale dobra. Zobaczymy. Jak nie będą chciały, to nie będą najwyżej chciały, to Lasiusy dostaną, no ale... No ale może mesorki będą chciały i zobaczymy. Bo one na razie się tylko boją i trochę... W sumie to się w, trochę, trochę w sumie jakby atakują galaretkę, tylko nie wiem jak i po co. Nie wiem, po co atakują galaretkę, jak galaretka nie jest żywa wcale. Więc nie wiem, po co atakują, no ale są agresywne dla galaretki, nie wiem czemu. Ale coś im się nie widzi galaretka. Ale zobaczymy, może będą chciały akurat. Ale jakoś mesorki nie, nie, nie są pierwszorzędne do, do słodkości, więc nie wiadomo, czy one tam będą chciały to, czy nie. Aha, jeszcze to włożymy może. Próbeczka i to. Mesorki to nie, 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 mesorki to nie pierwszorzędne do słodkości, więc zobaczymy. Ale jedno to tak po prostu się tylko zdenerwowało na galaretkę, jakby to był jakiś wróg dosłownie, no patrzcie sami. No tak no, trochę bardziej omijają galaretkę, a lasiusy to podchodzą i jedzą to dosłownie, jakby to było coś pysznego. No bo jest pyszne. Dobra. Może w sumie zastosujemy to, ten, ten środek czy coś. Możemy zobaczyć, jak to działa w sumie. Możemy to przetestować na lasiusach, bo one mi ciągle wychodzą z formikarium ogólnie i ciężko jest. Więc możemy spróbować. Mam nadzieję, że mi tego starczy, bo to w sumie nie wiem, czy mi to starczy, ale zobaczymy. Wygląda jak tusz do rzęs. Ale smarujemy, dobra. Takie przeźroczyste, jak widzicie. Ciekawe, jak będzie na Lasius niger działało. Jak to pachnie w ogóle. Bezzapachowe, serio. Nie mam tego dużo wcale, ale dobra. Żeby mi to starczyło na mesory też, wiecie. One już coś poczuły, że tutaj robię. I ostatnia ścianka jeszcze. Ta gąbeczka na końcówce jest fajna, bo ona taka jest akurat idealna właśnie do kątów tutaj. No i już jesteście. Już mi nie wyjdziecie. Lasiusy. Sprawdzimy w sumie. Dmuchnę na nie troszkę. Nie no, jedzcie sobie galaretkę, wiadomo.
Zamykamy. Nie no, mam jeszcze wiadomo dużo tego, więc na, na mesory mi starczy. Ale ja właśnie nie będę teraz zamykał, bo chcę sprawdzić, jak to działa. Czy to zadziała na Lasius niger, czy one będą przechodzić przez to. Zobaczymy w sumie. Dobra. Lasiuski jakieś takie dzisiaj widzę. Dobra, i pozbieramy jeszcze im śmieciory, bo y, śmieciuchy mają. Trochę brudno mają po prostu w formikarium, widzę. Resztki muchy nawet tam są. Nie z przedwczoraj, ale z kiedyś już nawet. Już z dawna, dawno temu. Sprzed dziesięciu lat nawet. Dobra, zabierzemy im to, co jest niepotrzebne tutaj. Bo to już jest zaschnięta mucha, to to weźmiemy też. Sprawdźmy, jak to one... O, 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 patrzcie, Lasius się odsunął. Patrzcie, bo Lasius próbuje wyjść, ale zobaczymy, czy zaraz będzie chciał, czy nie. Weźmiemy im to jeszcze. To jest niepotrzebne też. Widzę, że one też nie chcą wchodzić na pensetę jakby, bo widzę, bo z tamtą pensetą miałem totalnie inaczej, bo one tak łapały się na pensetę tą plastikową i tamtą inną, że coś, a na tą w ogóle się nie chcą łapać, więc też plus, że, że mi dokuczać nie będą, bo czasem tak było właśnie. A i to przesunę może gdzieś bliżej. Aha, bo tam chodzi jeden. No niech, niech to będzie w sumie bliżej wejścia, bo niech mają bliżej, no. Co? No one to lubią galareteczkę. Widzę, że im, im przypadło do gustu. Patrzcie, mesory lubią. Patrzcie to. Mesorki się wcisnęły do galaretki. Bo ogólnie przed chwilą to galaretka dla nich była po prostu jakimś nie wiadomo czym. A patrzcie, jak teraz pije, jedzą. Ja myślałem, że mesory nie lubią, ale powiem wam, że im się podoba galaretka. Bo w sumie nawet lasiusy aż tak, aż tak bardzo tego nie jedzą, bo w sumie lasiusy tak trochę no, pojedzą, pojedzą i odstawią to. Tak jakby im to niby smakowało, ale tak średnio, że takie nie pierwszorzędne. No a widzę, że mesorki tutaj wcinają dosłownie minutowo. No, jednak mesorki lubią. Mesorkom podałem <laughs> większą ilość, nie wiem czemu, ale podałem przypadkowo, więc akurat będą miały, no bo widzę, że nawet mesorki <laughs> bardziej widzę chyba jednak do galaretki. Ale lasiusy to takie trochę, no nie wiem, średnio.
Galaretka to fast food jednak dla nich, ale raz na jakiś czas przecież można im coś takiego dać. Więc można się teraz przyglądać lasiusom, bo fajne, fajnie, fajnie się patrzy na nie. One oczywiście nie za bardzo do galaretki, w sensie odeszły od niej totalnie. Tak by ich to nie interesowało nic w ogóle. Jeszcze zabierzemy te śmieciory, które mi się to już nie podobają, bo to jest nieładne. To jest jakiś zaschnięty kwiatek czy coś. Jego damy gdzieś indziej właśnie, może tutaj. Podoba im się ten patyczek tam, o. Więc jego nie będę zabierał, a i tak nie jest zły. A w sumie poobserwujmy te mesorki. Lasiusy jakoś widzę przestały lubić galaretkę, tak jakby, jakby wcześniej smakowała im, a teraz jakby przestała im smakować. Nie wiem. Niech jedzą sobie jak chcą, a jak nie chcą, to nie zjedzą najwyżej. Ale mesory widzę, że zjedzą chyba tą galaretkę jednak. Pomyślałem, że mesory właśnie nie zjedzą, a lasiusy zjedzą, a tu wyszło na odwrót. Że, że lasiusy zjedzą, mesory, że lasiusy nie zjedzą, a mesory zjedzą właśnie, bo zjadły już. To teraz dużo mrówek nie chodzi tam, ale ogólnie to y, przy, y, no, przywiozłem sobie z giełdy takie rzeczy. Y, no jak widzicie, bardzo fajną arenę w sumie zrobiliśmy. Pomyślałem, myślałem, że ta arena taka nie wyjdzie zbyt ładna, ale powiem wam, nie jest zła. Fajna jest bardzo. Ogólnie królowa nie powinna dostać w sumie tego formikaria, no ale dobra, już niech dostanie. Niech ma. Jedynie tak teraz zastanawiam się, czy by może jednak, patrzcie. Ja tu mam resztkę waty jeszcze gdzieś. Moglibyśmy na przykład zrobić tak, żeby jeszcze im zatkać jeden, że na przykład, patrzcie. Jednak zatkać królowej. Szczerze mówiąc, to mam fajny pomysł też. Też dobry. Jak ta arena. Ale mam jeszcze lepszy. Patrzcie, mam dobry pomysł. Czyli... Patrzcie. Jednak rozpiąć to na razie, bo to jest sama królowa jednak. A patrzcie, zostawić ten wężyk tutaj już. Jakbym chciał, to od razu bym dopiął. Także tak zrobimy raczej, bo jednak wiecie co, sama królowa to teraz tak pomyślałem w sumie sam. Ja wiem, że jedzonka tu nie ma na razie żadnego. Sprawdzę, czy chociaż mi coś jajek zostało.
Mamy dwie larwy. Trzecią larwę. Jedno jajko. Drugie jajko. I chyba będzie... I chyba jest czwarta larwa. Trze-, trzecie, trzecie czy czwarte jajko. Czy piąta larwa, czy szósta? Chyba. Nie no, jest tego nawet. Ja myślałem, że tam nie ma nic, że ja wszystko wyrzuciłem. No ale i tak powiem szczerze, że trochę strat było, bo miałem taką wielką larwę właśnie w tym, w tej królowej. Ale nie jest źle, bo myślałem, że straciłem wszystkie jajka, wszystkie larwy, wszystko dosłownie co było, potomstwo. No ale nie ten. Ale jeszcze, jeszcze coś zostało, więc powiedzmy, powiedzmy, że około, no tak dziesięć, no dziesięć na pewno mrówek się wykluje z tego wszystkiego, więc fajnie, ale po prostu trzeba poczeka-, poczekać. Ale myślę, że jak już będziemy mieli te dziesięć, czy tam dziewięć, czy tam osiem mrówek, to już naprawdę puszczę je do tej areny, ponieważ no jednak, no jednak samotna królowa, no na razie musi mieć jednak yy, samo to. No bo niestety, bo ostatnio chciałem ogólnie, bo patrz, pamiętacie to, że ja tu ostatnio dopiąłem jeszcze drugą probówkę, ale królowa wcale nie chciała w tej nowej probówce siedzieć, tylko chciała zostać w, w starej probówce. Więc chciałem odpiąć starą probówkę. Ale niestety się mi... Wszystkie jajka mi się wy-, rozsypały dosłownie na biurku. Ej, patrzcie, znalazłem... Wiecie co? Bo mi tu wszędzie leżą larwy, patrzcie. Nie wiem, czy to widzicie, ale... Pewnie nie widzicie, ale... Patrzcie, znalazłem taką larwę. Tu znalazłem kolejną larwę. Tak jakby... To jest od tej królowej chyba. To jest kolejna. Tu leży właśnie ta kolejna larwa. Tu leży jeszcze jedna, patrzcie. Tu leży ta larwa właśnie. Tu nie ma larwy, tylko jest kamyczek. I gdzieś widziałem jeszcze jedną larwę. Ale patrzcie, znalazłem tu trzy larwy, spore nawet. I tu jest jeszcze jedna larwa, patrzcie. To jest właśnie jeszcze jedna larwa. Czekajcie, ja włączę lampę na razie. Tutaj możecie będzie widzieć. Bo wiecie co, znalazłem teraz te larwy właśnie. Niektóre tam z dwie mi spadły na podłogę pewnie. Ale tutaj... Tutaj nic nie ma. Znalazłem trzy larwy i to spore nawet. Żeby dać właśnie królowej, tylko że jak? Wiecie co? Ja bym to musiał jakoś dać. Tylko nie wiem jak. Wiecie co? Wziąłem kawałek waty. Na, one się przyczepią na pewno na watę, bo one się zawsze przyczepiają.
O, do waty się nie chcą nawet przyczepić w sumie. Ej, to może watą byśmy to jakoś zrobili. Jakby co zapytacie, co ja teraz robię, to ja łapię larwy właśnie, bo chcę wsypać królowej z powrotem jednak. Bo myślałem, że zginęły mi te larwy wszędzie. I w ogóle, że ich nie znajdę nigdy. Ale patrzcie, znalazłem. I jest ich tutaj. Nie, przepraszam. Próbuję delikatnie to. No teraz się przyczepiła do tego i tak będzie się widzę, że siedzieć. Dobra, mamy te larwy tutaj. To czekajcie, ja je teraz złapę do próbówki właśnie. Znaczy wsypię od razu królowej już. Tylko jest jedna rzecz, bo chodzi mi tylko o to, że mam dwie właśnie, tylko że tylko że patrzcie. No, siedź. Problem jest właśnie, problem, problem, problem. Problem, problem, problem. I to spory, bo się larwy w ogóle nie chcą wsypać do tego. Tylko mi się albo zsypują na ten, albo nie wiadomo gdzie.
Tamten kawałek waty jej jeszcze, bo nie wiem, może tam jest właśnie larwa. Także wiecie co, znalazłem dwie larwy w sumie nawet, bo ja myślałem, że mi to zginęło gdzieś. Ale patrzcie, znalazłem dwie larwy z tego wszystkiego. Królowa miała tam więcej, wiadomo, dwie mi tam spadły pewnie. Gdzieś, czy coś. Ale i tak patrzcie, znalazłem tam część larw, więc, więc fajnie. A, więc także ma, mamy w sumie, więc w sumie mógł, mógłbym powiedzieć, że, że wykluje się z tego dziesięć mrówek, no bo tam jeszcze właśnie, no, dałem im, jej tam tą watę niby, no bo myślałem, że tam jeszcze jest larwa gdzieś, czy coś. Więc wiecie, jakby była larwa, to sobie, to sobie znajdzie. No. Galareteczka, jeśli chodzi o galaretkę, to nawet, nawet. Lasiusy tam nie za bardzo, ale patrzcie, jeśli chodzi o Lasius niger, to tam, no ta galaretka niezbyt cieszy się popularnością, ale u mesorów, no, no powiedzmy, że, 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 że się cieszy, a tutaj u Lasiusów, no też nawet. Także ogólnie spodobała im się ta galaretka, widzę. Mesorom naprawdę przypadło do gustu. Tylko że dopiero po chwili od dostania jej im przypadło, no ale przypadła jednak. Także jeśli chodzi o jajeczka u królowej, to znalazłem właśnie dwa jajeczka tutaj na biurku i jej to dałem już. Także fajnie, będziemy mieli, no myślę, że za jakieś, no może pół roku, no w tych warunkach, w tych warunkach to wyklują się już po prostu mróweczki, więc mam nadzieję, ale myślę, że tak, także fajnie. I ogólnie kończymy odcinek, także bardzo fajne rzeczy kupiłem mróweczkom i myślę, że mróweczki też się cieszą się z tego powodu, także pa, pa.